Siema, tutaj Joker jest ze mną.
Groch.
I to jest z operacji Charlie, misja ukryty.
Zrobiłeś. Gdzie on kurwa jest? Wow! Co ten porobił, ty?
Ale po co się tak spieszysz?
W ogóle go nie widziałem. Dobra, teraz ja dam dwóch, a ty tego co zostanie. Finish? Joker.
Tak, słyszę.
Dobrze.
Na ulicy, tak?
Tak, tych na ulicy. Na razie nikogo innego nie tykaj, żeby nas znowu nie uciekli, nie?
Truja.
Ja pier... Aha, dobra.
No nie truja jednak. Kurwa, no. Snajper.
Już go nie ma.
Ej, ale miałem ich trzech w linii. Jeden jakoś, nie wiem, twardszy był chyba.
Nie podchodź tam, żeby nas znowu nie wyczaili. No nie leź tam.
<laughs> I idzie już gościu.
Dwóch zabiłem. No bo ty tam wchodzisz, no mówię ci nie idź, to ty musisz iść.
No ale ja do ciebie też mówię, nie idź, to ty musisz iść.
No właśnie, ja nigdy nie idę.
No właśnie. Zobaczysz zresztą.
Tutaj masz ładnego spota teraz. To nie spierdol tego mała. Ja to spierdoliłem, sorry.
Ogarnęli się, la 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 la. Gdzie on jest? W domku był? Nie.
No już tam w domku był. Chyba coś z tej wieży już, koniec tam.
I się spieprzyłem, ale nieboleśnie.
Jaki fail. Leżę, jakby co. Nie padnij przypadkiem, Joker.
Mów gdzie są, jak widzisz kogoś.
Nie ma już. Znaczy, ja nie widzę nikogo, nie?
O, słyszę, idzie gościu, ale...
No. No podnoś, podnoś, podnoś.
Zdąży.
Leży. Idę domkiem. Tu już będzie czysto. O kurwa, snajper, uważaj.
Ta, tu ich jest 5 chyba.
Mhm, coś w tym deseń będzie. Już jest czterech.
No. Pewnie.
Ło, jak dostałem.
Ja też, ja też. O kurde, ciężko, ciężko. Ale...
Zaorałem chyba ja zaorałem jednego, nie jestem pewny.
Zaraz się przekonamy.
Ten koło dymu co był.
Leżę.
Nie wiem, zaraz ja też padnę. Dobra, nie padłem. Weź się do mnie doczołgaj, jak możesz.
No człapie. Tu za tym drzewkiem jest od razu. Gdzieś tutaj. Ej, ja podskoczę, ty patrz, gdzie wyjdzie gościu.
Mhm.
Wyszedł? Teraz.
Do mnie strzela! Na wprost. On będzie tam, gdzie jest punkt. No dobra, i tam podchodzę do nich powoli.
Nie widzę go, kurde.
Widzę go.
Ale skąd dostałem? Leżę.
Zaorałem jednego. Jeszcze jeden został chyba.
Jeszcze jeden tu jest obok mnie, tutaj na lewo. Na lewo tej budy. Albo w środku nawet, nie.
Idę go zaorać. Ło! Jak dostałem! Nie jest w budzie, jest obok.
Dostał chyba. Porcję.
Leży?
Aha.
Leży. A to już będzie koniec.
Jeszcze jeden? Nie.
Nie, tamten już leży. Idziemy go dać misję. No i git. Chodź, panie. Pięknie.